Siemano, siemano widzowie, z tej strony ja Tomcio, widzowie, dzisiaj dla was nagrywam Minecraft Bed Wars na kanale. Widzowie, tak, dzisiaj coś nowego niż takie cały czas Euro Truck, Notruf, Fortnite, czy też Minecraft Hardcore na kanale. Dzisiaj, widzowie, taka odskocznia troszeczkę i polecimy sobie Minecraft Solo Bed Wars. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Mam nadzieję, że nam pójdzie bardzo dobrze, że będziemy trochę, nie będziemy, mam nadzieję, długo oczekiwać, jeśli chodzi naprawdę, naprawdę o obojętnie co tam się wybierze. Mam nadzieję, że trochę ludzi przyjdzie, jak skończą gierki, czy nie skończą gierki. No fajnie, jakby jednak można było. O, już dołączamy, super, 58 sekund. Trochę słabo na trzy drużyny grać. Ale dobra, może ludziska przyjdą. Może ludzie jacyś jeszcze wpadną. No a was bardzo serdecznie zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, suba na kanale z dzwonem, żeby was kolejny odcineczek nie ominął. Pamiętajcie też o wbiciu na Instagrama razem z Discordem. Tam najszybciej, najszybciej dowiadujecie się o filmach, o odcinkach, jak i również jest mi niezmiernie miło, że nas naprawdę tak dużo, sporo przede wszystkim jest. Dobra, my czekamy już na ostatnie 20 sekund. Już 19, coś ten licznik im świruje. Jest coraz więcej osób na serwerze. No, czy planem jest wygrać? No, raczej forma słaba, jak patrząc na całokształt. 4, 3, 2, 1. I startujemy, widzowie. Zobaczymy, jak co tutaj jest. Jak to wszystko tutaj się prezentuje. Sklep. Polski to jest serwer, jak widzicie. No, ktoś opuścił grę. Nie ma dwóch drużyn. Ja no, niestety mam przy sobie tutaj dwóch kumpli. Trudno. Trochę się kiedyś też grało, widzowie też w Bedwarsy, też wy pamiętacie, bo też, jak wiecie, no, graliśmy wspólnie, czy na odcinkach, czy nie na odcinkach. Tu są ulepszenia, tu są wełny, nie wełny. Idziemy do kolegi obok. Przykro mi, zwiedzimy jego wizytę. Coś się będziemy tam tutaj jakby nie patrząc, prawie spadłem. Prawie nie spadłem. Dobra, te deski sobie wykorzystamy od razu. No ale ludzie, mam nową myszkę, mam nową klawę. Mam nadzieję, że nie słychać jej w tle, jak patrząc, jak kiedyś było słychać.
Nie! No i właśnie to jest, widzowie, to, właśnie to jest to, że spadłem, ale to nic, wszystko pod kontrolą, wszystko będzie zgodnie, mam nadzieję, z planem. Idziemy jeszcze raz na niego. Bierzemy wełnę, wszystko sobie zostawiamy w skrzynce. Nikt na razie się do mnie nie chce wybierać. Więc na luzie, wszystko pod kontrolą. Przydałoby się go fajnie jakoś zniszczyć, tak od boku. I będę myślał, jak to zrobić. Wiecie co, zrobimy sobie tak, że to będzie w taki sposób to wyglądać, że on nie wie, że jestem chyba nad nim nawet. Więc trochę tak dziwnie z jego strony. Dobra, wyrąbało go, dziękuję. Kolor pan został wyeliminowany z gry. Jakoś luz. I teraz możemy udać się na diamenty. Ale ja sobie zrobię jeszcze przejście do mojej bazy. A czy jeszcze ja zostałem? Kto tam? Trzy drużyny zostały, fajnie. A ja nie mam nic. A ja niestety nie mam nic. A z takim łóżkiem to ja nie wygram, jakie mam. Bo zaraz będzie biały chciał do mnie nadchodzić. A nie, białego nie ma w sumie. To luz. Gorzej jak ktoś będzie inny chciał tu wbić, ale na to mu nie pozwolimy. Zagramy, myślę sobie, około 4 rundki, jak krótkie będą. Szybkie. Dobra, ja mam tak zbroję. Przydałoby się jeszcze dojść do tutaj diamentów, żeby mieć ulepszenia jakiekolwiek. Bo naprawdę, naprawdę, no lipa, lipa byłaby totalna. Jakbyśmy nie mieli totalnie nic. Ale to na spokojnie. Oj, troszeczkę zawczasu się źle zabudowałem. Okej. Co my tu mamy? Tu mamy diamenty. Superancko. Ile ich mam? 4. No to sobie ulepszymy na razie Sharpnessa. 4 drużyny są w grze. Ja jeszcze, dobra. Sharpnessa. Okej. I teraz, widzowie, od tamtej strony pójdziemy sobie do... Też na diamenty i na emeraldy. Może jakiekolwiek będą. To się okaże za niedługo. Może też do Aqua pójdziemy. Znaczy, Boże, ja jestem Aqua, co ja gadam. Do innych Red jeszcze jest itp. Itd. Tylko sobie wszystko zostawimy w skrzynce, żeby nie było jakiejkolwiek tutaj nam rozmowy lipy. Też trzeba patrzeć, czy nikt do nas iść nie będzie. Mamy mieczyk, mamy sharpnessa, jeszcze tylko ulepszenie na... Na co?
Na zbrojkę, emeraldy i będzie totalnie, totalnie wszystko. Nie wiem, czy ktoś na emeraldach 100% że jest. Stuprocentowość. Ja mam tak sobie łóżko zabudowane też i to jest ten najgorszy problem. I na to. A co to w ogóle robi, jak mogę wiedzieć? Twoja drużyna zyskuje efekt? Aha, dobra. Możemy sobie takie coś wziąć. No i będziemy próbować iść na emeraldy. W sumie to zaraz się dostaniemy już. Aha, to trzeba jakoś XD. O come on tu chodzi. A, że to jest wyżej tam. Dobra, nie widzę problemu innego. Trochę dziwna mapa, ale no okej. Mam nadzieję, że nikt do mnie nie idzie, jeśli chodzi o łóżko, bo już się nie obronię wtedy. Dobra, co my tutaj mamy? Jedną emeraldownię, żeby nie spaść też. O, poczwórnie są emeraldy, nice. Czyli nikt tu nie chodzi nawet. Dziwne. Bardzo dziwna sprawa. To aż fajnie je zbierać. Dobra, wracamy dalej. Mam 8. Za obsydian warto byłoby zapłacić. Ale do czerwonych też warto pójść. Tylko nie wiemy, co oni mają w zabudowie. Wełny mam naprawdę dużo. Jak patrząc na wszystko. Można się wszędzie dostać. Czerwony. Czy coś chce zrobić jak na ten moment? Może mieć pod tym... Co może mieć jeszcze? Grey jest. Ale Grey też jest na emeraldach. Dobra, ja się cofnę swoim tempem. Komuś łóżko rozwalają, pewnie mi, znając życie. Więc my sobie czysto teoretycznie wrócimy do bazy. Żeby nie robić sobie przypału. Dobra, uratowałem się. W jakkolwiek sposób. Teraz co ja mam tu zrobić? Dobra, może nie umrę. Dobra, nie umarłem. Moje łóżko żyje. Najważniejsze, że żyje. Dobra, ja buduję zaraz obsydian. Żeby się tak już zabezpieczyć na maksa. Pozorny zawsze ubezpieczony, widzowie. Działamy dalej w sposób taki, że co? Że fajna gierka. To jest naprawdę bardzo dobra gra.
Obsydian. Dobra, i kupię coś jeszcze za zbrojkę, kosztuje 6. Kurde. Dobra. Jeszcze sobie kupię siekiera motyka. Nikt do mnie nie idzie? Nikt do mnie nie idzie. Ja wiem, że wy teraz pewnie powiecie, takie słabe, takie słabe, a no wiecie widzowie, lepiej dmuchać na zimne i być lepiej trochę zabezpieczonym. No i to mi wystarczy czysto teoretycznie. Idziemy po diamenty. Patrzymy, co będzie dalej się działo. I let's go, nie? Let's go, let's go dalej. Czerwoni tracą łóżko, znaczy tak, zniszczył łóżko red, to super. My natomiast, tak jak mówiłem, ulepszamy zbrojkę. Sąsiada na razie mamy z głowy, więc to jest bardzo, bardzo, bardzo dobre. No i to, że mamy już tutaj, jakby można było powiedzieć, wszystko załatwione, oprócz zbrojki, to robimy, widzowie, w sposób taki, że idziemy do yellow. Tak, widzowie, idziemy do yellow. Po yellow zobaczymy, na co nas będzie stać. I mi się wydaje, że będzie sukces co do tego. Odkładamy wszystko do skrzynki. Idziemy wszystko sobie zobaczyć na diamenty. Jak one wyglądają. 6. Idealnie. Coś się ulepszy 100%. Nas na pewno. Dobra, to sobie ulepszymy. Bierzemy więcej wełny, klikamy sobie to. Ustawiamy sobie w pion taki, że niewyobrażalne to jest. Mamy wełnę, mamy totalnie, widzowie, wszyściutko. Łóżko nawet żółtych nie jest zabudowane, więc fajnie. Fajnie gość sobie lekceważy to wszystko, albo go po prostu też nie ma po prostu. Ale to zobaczymy. Albo coś robi nad bazą. Albo pod. Więc idziemy do niego, potem idziemy do szarego. I no będzie jako. Tako. Niszczyłem. Jest szary u mnie. Jest szary u mnie. Cholera. Jest, był blisko szary, ale yellow nie ma, czyli się zdziwił. Na moim łóżku jest na razie spokój. No więc my idziemy, widzowie, dalej. Idziemy teraz do wiadomo kogo, do szarego. Szary będzie chciał do mnie wbijać, ale ja mu na to nie pozwolę tak łatwo, widzowie. Ja mu nie pozwolę, bo jednak nie.
Nie wiem, jak on się tu dostał. Ale już zaraz się może, że nie dostać. Dobra, póki on jest tutaj, to trzeba wykorzystać tą akcję i się przenieść do niego. Trzeba przenieść do tego tutaj człowieka. Jezu, bym spadł. Niekoniecznie by to byłoby dobre. Zagrałbym sobie, widzowie, jedną kontrolną, bo widzę, że trwa, a trwa. Nie chcę na razie tych emeraldów zbierać. Bo ja mam obsydian. Muszę zlokalizować szarego. Szary jest tu. Zaraz będzie po nim. Tylko muszę do niego wejść. Dojdę do niego, to będziemy rozmawiać. O, tu są schody. Super, daje mi to dużo. Gdzie są szara? Tu jest szary, bo widzę, że idzie. Dobra. Git. O, fortecę ma. Ale niech się nie boi, łóżka zaraz nie będzie miał. Łóżka nie ma. Tyle zbierał te diamenty, emeraldy i co? Nie chciał? Naprawdę nie chciałeś, gościu, mieć. Dziękuję. No i wygrałem, widzowie, jak co można powiedzieć. Lecimy sobie chyba dalej, więc pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subika na kanale z dzwonem, żeby was kolejny odcineczek nie ominął na tym kanale. Serdecznie wam za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia do kolejnego odcineczka. Eluwa!